Cześć, witajcie, z tej strony Shadow. Dzisiaj chciałbym rozpocząć nową serię na kanale Easter Eggs, Tajemnice i Ciekawostki. Dzisiaj się zajmiemy Company of Heroes dwa, która jest niewiele ciekawostek, bo to gra strategiczna. Zajm- zajmiemy się teraz ciekawostką w Wehrmachcie, bo tylko w Wehrmachcie znalazłem dwie ciekawostki. Jedna będzie taka ogólnie, którym będzie każdy kraj, jeśli na mapie będzie taki punkt. Linka do pobrania tej mapy macie w opisie. Polecam tą mapę, jest bardzo fajna. Zacznijmy od tego, co nasi saperzy powiedzą, gdy postawiłem miny Teller.
Przydałyby się tu miny przeciwpiechotne.
Słyszeliście? Przydałyby się tu miny przeciwpiechotne. A opis tej miny jest taka. Mina przeciwpancerna Teller wybucha tylko w kontakcie z pojazdem. Czyli widzimy tutaj niedopracowanie ze strony twórców, ponieważ jest to mina przeciwpancerna, a oni mówią, że to jest mina przeciwpiechotna. Druga ciekawostka jest taka, że jak będziemy dużo razy klikać na drużynę saperów, zobaczcie, co powiedzą.
Gotowi! Nie masz nic lepszego do roboty? Czemu nas tak dręczysz? Sprawia ci to niezłą frajdę, co? Nie masz nic lepszego do roboty? Czemu nas tak dręczysz?
Według mnie to jest bardzo fajna ciekawostka, że saperzy mówią takie fajne rzeczy, czy fajne, śmieszne rzeczy. Teraz się zajmiemy tym punktem. Najpierw muszę tu wysłać moje jednostki i muszę zająć ten teren. Więc widzimy się po cięciu. Ciekawostka z tym punktem jest taka, że gdy go zajmiemy, będziemy mogli w nim robić jednostki, jak na przykład grenadierzy, C K M A, snajpera, S D K F Z dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia trzy, chyba tak się ten transporter nazywał, z czego co pamiętam. Tak? Nie, nie możemy robić Panzerwerfer, a nie, e, wiecie, S D K F Z. Działki pancerne, Panzer cztery i Brumbara. Według mnie to jest bardzo przydatne, ale na niewielu mapach jest taki punkt. Ale jeśli macie mapę z tym, e, punktem, to jest fajnie, bo ten punkt jest bardzo przydatny. Linka do tej mapy będziecie mieli w opisie i to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.